Od piątego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku, kiedy to Rosja, Austria i Prusy podpisały w Petersburgu traktat rozbiorowy, ich głównym celem politycznym stało się wymuszenie na Rzeczpospolitej oficjalnego uznania tego aktu, co było ważne z prawno-międzynarodowego punktu widzenia, ale też z uwagi na międzynarodową opinię publiczną. Król i Rada Senatu starali się odwlec termin zwołania Sejmu, śląc jednocześnie noty do większości krajów europejskich z prośbą o dyplomatyczne poparcie sprawy polskiej. W lutym tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego nadeszły stanowcze żądania trzech zaborców domagających się zwołania Sejmu na dziewiętnastego kwietnia, grożących jednocześnie akcją zbrojną i dalszym rozszerzeniem zawłaszczeń w przypadku oporu Rzeczpospolitej. Sejm Warszawski wobec całkiem wyraźnego sprzeciwu części szlachty nie miałby szans na skuteczne doprowadzenie, zgodnie z wolą zaborców, do ratyfikacji układów, gdyby obradował w klasycznym trybie. Dlaczego? Jakiś patriota mógłby zerwać Sejm, niwecząc wszystkie jego ustalenia. Patriota? Zerwać? Docieramy tutaj do osławionej zasady liberum veto. W historii powszechny jest osąd, skądinąd nie bezzasadny, że liberum veto było przyczyną nieskuteczności, bezwładu polskiego systemu parlamentarnego. Dlaczego? Otóż użycie wolnego nie pozwalam przez jednego nawet posła skutkowało unieważnieniem wszystkich uchwał danego Sejmu. Sejm taki jakby nie istniał. Nic z niego nie zostawało. Twórcom tego narzędzia parlamentarnego przyświecała idea jednomyślności przy podejmowaniu ważnych decyzji oraz przekonanie, że nie zginie Rzeczpospolita, póki się znajdzie w niej choć jeden sprawiedliwy, który położy tamę złu, do którego będzie dążyła większość. Szlachetne, prawda? Ale całkowicie nierealistyczne. Od drugiej połowy siedemnastego wieku korzystano z tego narzędzia do partykularnych interesów i prowadzenia polityki przez różne frakcje oligarchii magnackiej. Ostatnim aktem, który miał szansę udowodnić, że liberum veto powstało w słusznej i prawej intencji, był Sejm Warszawski tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci. Jeśli udałoby się zawiązać go jako ordynaryjny, czyli zwykły, to wyrażone w odpowiednim momencie liberum veto położyłoby tamę hańbiącej zgodzie na zabór ziem Rzeczypospolitej. Czy zatem słynny protest Tadeusza Rejtana był tym właśnie momentem?
Otóż, wbrew obiegowej opinii, nie. Tadeusz Rejtan nie użył liberum veto. Mało tego, Tadeusz Rejtan nawet nie protestował przeciwko zaborowi ziem polskich bezpośrednio. Tadeusz Rejtan stanął w obronie jedynie i aż prawnego legalizmu polskiego Sejmu. Co zatem wydarzyło się w Zamku Warszawskim między dziewiętnastego a dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku? Otóż państwa zaborcze doskonale zdawały sobie sprawę, że aby doprowadzić do ratyfikacji bezprawia, muszą całkowicie i bezwarunkowo sterować polskim Sejmem. Żeby to uskutecznić, należało, po pierwsze, doprowadzić do zawiązania Konfederacji Szlachty. W obradującym pod węzłem Konfederacji Sejmie nie obowiązywała zasada jednomyślności. Nie można więc go było zerwać. Po drugie, należało doprowadzić do wyboru na marszałków konfederackich ludzi zaprzedanych. Wybór padł na Adama Łodzię Ponińskiego z Korony i Michała Hieronima Radziwiłła z Litwy. I po trzecie, przekształcić Sejm w tak zwany delegacyjny, czyli obradujący nie w pełnym składzie, a jedynie w okrojonym, w domyśle okrojonym do posłów pozostających lojalnie na usługach zaborców. No to do dzieła. W pierwszym dniu konstytuowania się Sejmu, dziewiętnastego kwietnia, nestor posłów Stanisław Łętowski z ziemi krakowskiej bezceremonialnie wręczył laskę marszałkowską Ponińskiemu. Było to całkowicie bezprawne. Moglibyśmy w dzisiejszym żargonie politycznym nazwać Ponińskiego urzędnikiem, którego ktoś przyniósł w teczce, a który zgodnie z prawem powinien być demokratycznie wybrany w Izbie Poselskiej. Pierwsze trzy dni Sejmu koncentrowały się właśnie na obronie zasad legalizmu sejmowego przez grupę patriotycznych posłów w opozycji do nielegalnych działań innej grupy i nacisków mocarstw sąsiednich. Warto przy tej okazji podkreślić, że historia wiekopomnie zapisała tylko jedno nazwisko – Tadeusza Rejtana, ale z diariuszy sejmowych wynika, że wspierała go grupa około piętnastu posłów. Najaktywniejsi byli jeszcze Samuel Korsak i Stanisław Bohuszewicz. Sprawiedliwość nakazuje przypomnieć także ich nazwiska. Kolejne dni to kuluarowa walka o przyciągnięcie jak największej liczby posłów na stronę zwolenników skonfederowania Sejmu, zabiegi o uciszenie opozycji i przystąpienie do obrad wyselekcjonowanych delegatów. Stosowano przy tym wszystkie możliwe sposoby, od łagodnej perswazji, przez próby przekupstwa, na zastraszaniu kończąc. Cała akcja działa się niejako poza kompetencjami króla, który mógł włączyć się do prac Sejmu dopiero po jego ostatecznym ukonstytuowaniu i faktycznie zachowywał się dość biernie wobec biegnących wypadków.
Kulminacja narastającego napięcia miała miejsce dwudziestego pierwszego kwietnia. Wtedy to król wraz z większością Senatu przystąpił do Konfederacji. Większość posłów poddała się i również zgłosiła do niej akces. Należało już tylko przejść do sali senatorskiej na wspólną inaugurację Sejmu Konfederackiego. I wtedy właśnie poseł nowogródzki Tadeusz Rejtan próbował własnym ciałem, najpierw stojąc, potem klęcząc, a wreszcie leżąc w progu sali poselskiej, zatrzymać posłów w drodze do Senatu. Niestety, jego ofiara nie poskutkowała. Warszawski Sejm Konfederacki zaczął działać i trzydziestego września ratyfikował traktaty rozbiorowe między Rzeczpospolitą a Rosją, Austrią i Prusami. Pierwszy rozbiór Polski stał się faktem potwierdzonym prawnie w polskim Sejmie. Protest Rejtana przeciwko nielegalności formalnej obrad okazał się bezskuteczny i bezsilny. Czy to jednak oznacza, że nie powinien był wybrzmieć? Stał się symbolem patriotyzmu i honoru. Mało kto pamięta również, że całkiem niedawno przed Rejtanem na osławionym tak zwanym Sejmie Repninowskim tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem nie kto inny jak późniejszy współtwórca Legionów Polskich we Włoszech i hymnu polskiego Józef Wybicki chciał zastosować liberum veto jako ten jeden sprawiedliwy, który położy tamę złu, do którego dążyła większość, uchwalając tak zwane prawa kardynalne i obce państwo, Rosję, jako gwarantkę ustroju i granic Rzeczpospolitej. Nad tamtym protestem, podobnie jak nad rejtanowskim, sejmujące stany przeszły do porządku dziennego. Docenił tę szlachetność mistrz Jan Matejko, malując jedno ze swoich monumentalnych dzieł pod tytułem Rejtan, Upadek Polski, Sejm Warszawski tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Matejko zaczął go malować, kiedy dogorywało powstanie styczniowe, a zakończył w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Obraz był konsekwentną kontynuacją ukończonego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym Kazania Skargi. To, co w Skardze było przeczuciem, w Rejtanie stało się ciałem. Matejko był już wtedy malarzem uznanym i docenianym. Swoją pracę malarską poprzedzał zawsze dogłębnymi studiami źródłowymi. Mistrz Jan historię znał, a jednak połączył na swoim płótnie postaci, które w takim zestawieniu i w takich okolicznościach w rzeczywistości nigdy się nie spotkały. Rejtan Matejki, choć zainspirowany faktami, nie jest ilustracją tamtych wydarzeń, ale syntezą epoki, całego procesu dziejowego.
Kogo my tu mamy wyobrażonego? Zacznijmy od króla Stanisława Augusta. Na naszej scenie wstaje on z fotela tronowego, widocznego za nim, ze znudzeniem zniecierpliwiony spogląda na zegarek. Z całą pewnością króla na sali poselskiej nie było. Mało tego, nie miał prawa tam przebywać. Uczestniczył w posiedzeniach Senatu. Matejce był potrzebny do pokazania tak typowego dla króla konformizmu. Obok widzimy wyrazistą twarz Hugona Kołłątaja. Uosabia on szlachetne, ale niewykorzystane dzieło Konstytucji trzeciego maja. Poniżej króla, po lewej stronie obrazu, siedzi dwóch dostojników. Michał Fryderyk Czartoryski, głowa familii, i Michał Poniatowski, przedstawiony jako prymas Polski. Obaj panowie, piastując urzędy senatorskie, w Izbie Poselskiej znajdować się nie mogli. Nie interesuje ich w ogóle to, co dzieje się na sali. Symbolizują oni dwie siły mające ogromny, nie zawsze pozytywny wpływ na Stanisława Augusta: familię i rodzonych braci króla. Przyjrzyjmy się teraz loży znacząco górującej nad sceną. Otóż namalował tam Matejko ambasadora Rosji, księcia Mikołaja Repnina, w towarzystwie, jak się przypuszcza, Izabeli z Czartoryskich marszałkowej Lubomirskiej i Izabeli z Flemingów Czartoryskiej. W Izbie Poselskiej, w przeciwieństwie do senatorskiej, nie było balkonów. Arbitrzy mogli towarzyszyć obradom, ale na pewno nie obcy posłowie osobiście. Samego Repnina już wtedy w Warszawie nie było. Figuruje tu jako spiritus movens niepokojów konfederackich Rzeczpospolitej, rosyjskich interwencji zbrojnych wewnątrz kraju, przekupstwa polskich dygnitarzy i przemocy na nich stosowanej. Rodzaj drugiego przęsła mostu rozpiętego nad głowami zgromadzonych pełni portret najjaśniejszej imperatorowej Katarzyny drugiej, gwarantki praw kardynalnych, protektorki króla i sponsorki wielu polskich dostojników. Oczywiście taki portret nie wisiał nigdy w Izbie Poselskiej. Wymowa jego obecności jest jasna. Niewiele mogło dziać się w Polsce na niwie państwowej bez wiedzy i łaskawego przyzwolenia oświeconej władczyni. Poniżej obrazu trzy centralne postacie znienawidzonych zdrajców. Franciszek Ksawery Branicki, hetman wielki koronny, targowiczanin. Widmo Branickiego pojawia się jako symbol zdrady narodowej i pychy magnackiej w weselu Stanisława Wyspiańskiego.
Obok Adam Poniński, całkowicie zaprzedany Rosji, pobierał z ambasady stałą pensję. O jego roli podczas Sejmu już mówiliśmy, z tym, że dwudziestego pierwszego kwietnia do Izby Poselskiej się nie pofatygował. Na Sejmie Czteroletnim skazany na odsądzenie od czci, pozbawienie majątku, urzędów, nazwiska nawet i na banicję. Stanisław Szczęsny Potocki, późniejszy marszałek Konfederacji Targowickiej. W tym czasie dwudziestojednoletni przebywał w podróży za granicą, wysłany tam przez ojca Franciszka Salezego po aferze sercowej. Wiele osób późniejsze postępki Szczęsnego, w tym zdradę narodu, tłumaczyło osobistą tragedią młodego panicza, łamaniem jego charakteru przez surowych rodziców i brakiem właściwego wychowania. Znawcy twierdzą, że paradoksalnie to najpiękniejsza męska fizjonomia, jaka wyszła spod pędzla mistrza Jana. W tym zestawie zdrajców nie wiedzieć czemu zabrakło Seweryna Rzewuskiego. Do kompletu dołączyć powinni jeszcze chociażby biskup wileński Ignacy Masalski czy Antoni Stanisław Czetwertyński, który był jednym z posłów delegatów na rzeczonym Sejmie, przeciwnik Konstytucji trzeciego maja i współtwórca Targowicy. Pomiędzy synem i ojcem Potockimi Matejko umieścił dość zabawnie wyglądającą postać szlachciury, którym ma być Karol Radziwiłł, panie kochanku. Rubaszny oryginał i pijak, cieszący się jednak wielką popularnością wśród braci szlachty. Marszałek Konfederacji Radomskiej, formalnie jeden z przywódców Konfederacji Barskiej. Na Sejmie go nie było, musiał emigrować w związku z upadkiem Konfederacji. Symbol typowego magnata polskiego epoki sarmatyzmu. Zatoczyliśmy, można powiedzieć, koło i postacią zamykającą ten krąg jest Franciszek Salezy Potocki, ojciec Szczęsnego. Mało powiedzieć, że na Sejmie go nie było. Potocki nie żył już od pół roku. Najbogatszy magnat na Ukrainie, zwany Królikiem Rusi, próżny, dumny, dwulicowy, popierał Konfederację Barską, ale oficjalnie do niej nie przystąpił. Był przeciwny mieszaniu się Rosji w sprawy Polski. U Matejki, w przeciwieństwie do sprzedawczyków, ubrany w tradycyjny polski strój szlachecki. Idzie w innym kierunku niż oni. Najwyraźniej nie jest im razem po drodze. Ale idzie jakby w amoku, ręce wyciąga jak ślepiec. Gdzieś dąży, ale gdzie? Ten chaos pogłębia wywrócone krzesło, z którego sypią się papiery, sakiewka z pieniędzmi. Jeden z nich toczy się wprost pod nogi Ponińskiego.
Dla oddechu postacie pozytywne. Samuel Korsak, Stanisław Bohuszewicz. Rozmawiają z Jackiem Małachowskim, który próbuje im coś wyjaśnić. Być może to, że trzeba kalkulować politycznie, że upór skutkować może jeszcze większymi stratami? Poniński wskazuje na drzwi, w których stoi rosyjski grenadier. Takiej bezpośredniej interwencji rosyjskiej na zamku nie było. Natomiast obecność jego na obrazie odsyła do stałej już obecności obcych wojsk na terenie Rzeczpospolitej i realnej groźby wojskowej pacyfikacji opozycji sejmowej. Jeszcze jedna postać z grona zjaw. Otóż nad głowami zdrajców, próbując nawiązać kontakt wzrokowy z Rejtanem, wychyla się młody chłopak z rogatywką w jednej i szablą w drugiej ręce. To rodzaj uogólnionego powstańca, kościuszkowskiego, listopadowego i tego najbliższego Matejce, styczniowego. Zdaje się on mówić Rejtanowi, że nie wszyscy w narodzie to zdrajcy bądź konformiści, że następne pokolenia podniosą rejtanowski, choćby i bezskuteczny protest przeciwko ciemiężeniu ojczyzny. A na koniec sam główny bohater. W dramatycznej pozie, z rozerwaną koszulą, widać, że targają nim skrajne emocje. Jak trudno takie emocje oddać środkami malarskimi. Czy gdybyśmy nie znali całej genezy sytuacji, łatwo byłoby odnaleźć w nim postać pozytywną? Rejtan został nawet nazwany przez Cypriana Kamila Norwida wąsatym demoniakiem. I chyba trochę obłędu w oczach mu błyszczy. Rejtan zmarł zresztą w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku w odosobnieniu w rodzinnej Hruszówce jako osoba obłąkana. Po ukończeniu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym obraz był wystawiany najpierw w Krakowie, gdzie wywołał niemalże skandal, bo Matejko wskazywał w swoim dziele zadufaną w sobie sprzedajną magnaterię polską, samych Polaków, jako najbardziej winnych upadkowi państwa. To nie do końca prawda, chociaż stanowisko zgodne z dawną krakowską szkołą historyczną. Matejko spotkał się z wieloma głosami potępienia. Najostrzej chyba wyraził to Józef Ignacy Kraszewski. Cytuję. Jest to może piękny obraz, ale zły uczynek. Policzkować trupa matki się nie godzi. Mocne, prawda? Krytycy nie rozumieli, że Sienkiewicz pisał ku pokrzepieniu serc, a Matejko malował ku obudzeniu sumień.
Zachowało się szereg anegdot na temat reakcji różnych osób na Rejtana. Przytoczę jedną. Księżna Władysławowa Sanguszkowa, wychodząc z pracowni artysty, uprzejmie dziękowała mu i rzekła z przekąsem: W czasie tak powszechnej biedy, jaka panuje, trudno będzie, aby w kraju znalazł się jaki amator, który by dzieło to nabył, ale kupić to powinni Moskale. Matejko odpowiedział błyskawiczną i jakże celną ripostą. Najwłaściwiej, mościa księżno, bo kiedy dawniej kupili oryginały, to dla kompletu powinni nabyć kopie. Co potem też krążyło w wersji uproszczonej. Kupili żywych, mogą kupić i malowanych. Na wystawie w Paryżu doceniono rysunek i wyraz postaci. Trochę krytykowano błędy w perspektywie i dobór kolorów. Niemniej Matejko złoty medal dostał, a obraz kupił nie car Rosji, a cesarz Austro-Węgier Franciszek Józef. Po odzyskaniu niepodległości odrodzone państwo polskie dzieło odkupiło i obraz zawisł we wnętrzach Zamku Królewskiego. Po przygodach wojennych odnaleziony na Śląsku, konserwowany, po odbudowie zamku wrócił w jego ściany i przypomina dramatyczne wydarzenia, których siedziba polskich królów była świadkiem. Gdy tylko będzie to możliwe, zapraszamy do zamku. Zachęcamy do podziwiania monumentalnego dzieła pędzla mistrza Jana i wspominania postaci bezkompromisowego posła Tadeusza Rejtana.